Moduł wspomagający inwentaryzację cmentarzy jest bardzo wygodną funkcjonalnością programu Parafia eWIT. Pozwala on w szybki i łatwy sposób dla wybranego cmentarza utworzyć listę grobów wraz z pochowanymi w nich osobami. Prowadzenie inwentaryzacji zaczynamy od wykonania zdjęć nagrobków. Zdjęcia należy wykonywać w sposób usystematyzowany, kolejno jeden nagrobek po drugim w ramach jednego sektora, jak przedstawiono na rysunku. Pozwoli to na łatwiejsze wprowadzenie danych do modułu. Zdjęcia powinny obejmować jedynie nagrobek bez nadmiaru tła. Ich rozmiar i jakość powinny umożliwiać swobodne odczytanie danych. Zaleca się jednak niestosowanie zdjęć większych niż 5 megapikseli. Przechodzimy do wprowadzenia zdjęć. W tym celu klikamy na przycisk Dodaj, zaznaczamy wszystkie zdjęcia, po czym klikamy na przycisk Otwórz. Zdjęcia zostały dodane. Określamy teraz kategorię grobu, rodzaj grobowca, wprowadzamy imię i nazwisko opiekuna. Przystępujemy do wprowadzenia osób spoczywających w tej mogile. W tym celu wpisujemy nazwisko, imię, datę urodzenia oraz datę śmierci. Klikamy na przycisk Dodaj. Wprowadzenie kolejnej osoby odbywa się analogicznie. Warto wiedzieć, iż program wprowadzone dane zapamiętuje w sposób automatyczny. Do nawigacji w programie wykorzystujemy nie tylko mysz, ale również klawiaturę. Do dyspozycji mamy klawisze Page Up oraz Page Down służące do przechodzenia pomiędzy grobami, Shift plus strzałka w górę, strzałka w dół, przybliżenie lub oddalenie zdjęcia, Shift plus strzałka w lewo, strzałka w prawo, przejście do następnego lub poprzedniego zdjęcia, Ctrl plus strzałki nawigacyjne, przesuwanie zaznaczonego obszaru. Ctrl plus E powoduje powrót zaznaczenia na pole ustawiające kategorię grobu. Przycisk Tab natomiast służy do przejścia do następnej kontrolki.
Kolejnym krokiem po wprowadzeniu wszystkich niezbędnych danych oraz osób zmarłych jest ustawienie lokalizacji grobów. Należy pamiętać, iż zaznaczenie tylko jednego grobu, po czym kliknięcie na przycisk Ustaw lokalizację niestety nie spowoduje automatycznego numerowania, co pokażemy za chwilę. Jak widać, zaznaczenie jednego grobu i próba automatycznego ustawienia lokalizacji niestety jest nieskuteczna. Należy pamiętać, iż konieczne jest zaznaczenie przy użyciu kombinacji Ctrl-A wszystkich widocznych grobów. Następnie klikamy Ustaw lokalizację, wprowadzamy miejsce, rząd oraz sektor, zaznaczamy funkcję automatyczną, po czym klikamy OK. Widzimy, iż lokalizacja została ustawiona. Synchronizacja jest bardzo prosta i szybka. Po kliknięciu na przycisk Synchronizuj widzimy, iż w module Cmentarz widoczne są wszystkie osoby pochowane, jak również dodane przez nas mogiły.